Tarpon, man, tarpon! Take a video, take a video.
Bas pawiookie, czyli peacock bass, to jedna z najpiękniejszych ryb na świecie. I właśnie na te ryby przyjechaliśmy nad kanał Panamski. Zatrzymaliśmy się w Panama City. Zaplanowaliśmy sobie dwa dni łowienia peacock bassów w kanale Panamskim. Na świecie są łowiska, gdzie te ryby dorastają do nawet kilkunastu kilogramów, być może większych rozmiarów nawet. Tutaj możemy liczyć na ryby do kilograma, może do dwóch kilogramów przy dużej dozie szczęścia. Liczymy się z tym, ale przyjechaliśmy tutaj, ponieważ żaden z nas, a jest nas pięciu, żaden z nas wcześniej nie złowił basa pawiookiego, więc zaplanowaliśmy sobie dwa dni łowienia tutaj, pływania za tymi basami. Tym bardziej, że znam chyba tylko jedną osobę i nie jest to Polak, która łowiła ryby w kanale Panamskim. Zawsze jest to coś nowego. Ja lubię odkrywać nowe miejsca, przynajmniej dla mnie nowe. Myślę, że brzmi to egzotycznie i, i myślę, że to jest fajna przygoda. Samo łowienie tych basów jest to naprawdę ciekawa sprawa. Zachowują się trochę jak nasze okonie. Też agresywne, podnoszą się do, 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 do woblerów jakichś twitchingowych, podnoszą się do, do jaskółek. Co ciekawe, jaskółki w ogóle bez obciążenia na samym haku. Przynętę należy prowadzić dość dynamicznie, blisko powierzchni wody. Poperki są świetne i te basy wyskakują spod, spod roślin lub spod gałęzi. Cała sztuka polega na tym, żeby rzucić jak najbliżej zaczepów, jak najbliżej pływającego takiego dywanu z roślin, jak, najwie-, jak najbliżej wiszących nad, nad taflą wody krzaków, liści, lian. One wyskakują z cienia, atakują. Jak trafi się w tak zwaną, oni to nazywają szkółka, School of Bass, to tych ryb z jednego miejsca i to takiego miejsca dwa na dwa można wyjąć nawet kilkanaście. Łowiliśmy je też na żywca, ponieważ przewodnik stwierdził, że na żywca też fajnie biorą, powinniśmy spróbować. Zakładał jakieś takie małe rybki, trochę właśnie gupiko podobne i te ryby, te, te basy w ogóle, w ogóle się nie bały. U nas jest przyjęte tak, że jak ktoś puknie w łódkę, to już dramat, już ryby nie będą brały. Tymczasem tutaj przewodnik stawał dosłownie dwa metry od tych basów i często łowiliśmy je w pionie, centralnie pod łódką. Gdy zmieniał żywca, tłukł jakąś, nie wiem, wiadrem, jakąś, jakąś pokrywką o łódkę, robił mnóstwo hałasu. My robiliśmy mnóstwo hałasu, łowiąc te ryby, a one dalej brały. Dalej brały tuż przy burcie łodzi. Widzieliśmy, jak odprowadzają, widzieliśmy, jak atakują i te żywce, i te woblerki, i te gumy. Te basy w ogóle się, słuchajcie, nie bały.
Można też je łowić na trolling. Niechętnie, no ale stwierdziliśmy, że skoro tu jesteśmy tylko dwa dni, to trzeba spróbować wszystkiego. E, daliśmy się namówić na godzinkę trollingu, trochę potrollingowaliśmy. I co ciekawe, właśnie wtedy złowiliśmy największe ryby, największe te basy. Największe oczywiście tutaj na tą wodę. Myślę, że to były ryby takie największe z tych, które złowiliśmy na tej wodzie. Może tak, bo na pewno są większe, ale my złowiliśmy ryby takie może około kilograma, może troszkę z górką. E, były chyba dwa samce z takim fajnym garbem, naprawdę ślicznie ubarwione ryby, przepiękne, waleczne. E, no i dla nas jest to, o jakiś ptaszek, dla nas jest to naprawdę niesamowita frajda, ciekawa egzotyka. No i piękne ryby, których w Polsce nie połapiemy. Jak na razie chyba największy, ale nie liczy się, bo na trola.
Posmyraj pod brzuszkiem.
O, postaw, postaw. I samiec, ups. Samiec, bo ma takiego garba. No dobra. O, proszę. Oprócz tych basów pawiookich możemy tutaj liczyć na różne inne gatunki ryb. Na przykład na snuki. Snuk to taka ryba z wyglądu, z kształtu mógłbym ją chyba porównać trochę do naszego sandacza, chociaż wygląda zupełnie inaczej, ma inny pysk. Ryba też agresywna, tak jak te basy pawiookie. Agresywna, świetnie reagująca na, na przynęty spinningowe i dosyć waleczna. Też dla mnie to jest nowy gatunek, nigdy ich wcześniej nie łowiłem. Tutaj udało mi się złowić dwa małe snuki, jeden na spinning, jeden na trolling. Ryby małe, ale, ale oczywiście cieszą. E, oprócz snuka i basa jest tu mnóstwo różnych innych gatunków. Widzieliśmy, słuchajcie, gupiki. Takie, takie jak u nas w akwarium, gupiki. E, pływały wśród roślinności, więc można sobie nałapać do akwarium. E, Marcin złowił, śmialiśmy się, że to gurami, no ale to chyba, nie wiem, jakiś pyszczak. Jakaś taka dziwna ryba, którą, którą kojarzę gdzieś tam z czasów dzieciństwa, gdy interesowałem się akwarystyką. Ale król tej wody jest jeden, jest to tarpon. Co ciekawe, łowimy te basy wędkami takimi, no ja bym to nazwał mocną okoniówką, do dwudziestu do dwudziestu pięciu gramów ciężar wyrzutu. Plecionka cienka, myślę, że to jest jakaś szesnastka, a nawet nie szesnastka, czternastka. Przypon z fluorokarbonu na pewno nie zero trzydzieści, może zero dwadzieścia osiem, może zero dwadzieścia pięć, nie no, to trzydzieści, myślę, że dwudziestka ósemka, tak do trzydziestki. Więc yy, na okonie mocno, ale na duże ryby raczej, raczej sprzęt cieniutki. No i przewodnik mówi, że na te same wędki, na te same zestawy łowią tarpony.
Co ciekawe, gdy zapytałem się, do jakiej, do jakiej wagi te tarpony tutaj dorastają, okazało się, że on mówi, że zdarza się złowić nawet tarpona o masie pięćdziesięciu kilogramów. Gdy zapytałem się, czy naprawdę na te wędki i ile trwa hol, on powiedział, że tak godzinkę, godzinkę z hakiem i, i taka ryba powinna wyjechać, oczywiście pod warunkiem, że wcześniej nie spadnie, ponieważ tarpony jak biorą, to bardzo często spadają. Powiedział, że na dziesięć zaciętych tarponów średnio jednego uda się wylądować, bo reszta po prostu spada, albo zaraz po zacięciu, yy, albo gdzieś w trakcie holu, ponieważ te ryby są bardzo silne, skaczą, walczą dynamicznie. Yy, I powiedział, że jeżeli będziemy mieli dużo szczęścia, to być może uda nam się złowić tarpona. Ranki i popołudnia są najlepsze, ponieważ nie ma słońca. Nie ma słońca, te tarpony trzymają się w ujściach rzek, blisko ujść rzek, że te rzeki niosą jakieś tam pożywienie, niosą małe rybki i te tarpony sobie pływają. Faktycznie widzieliśmy trochę spławów, no i jednemu z nas dopisało szczęście. Wpłynęliśmy w ujście jakiejś rzeki, gdzie ponoć są tarpony. Musieliśmy przepłynąć przez taką zaporę z desek pływających, która zatrzymuje spływające yy, takie wyspy, pływające wyspy zieleni, jakichś krzaków, traw, yy, żeby to nie wpływało wszystko do kanału panamskiego, nie przeszkadzało statkom. Przepłynęliśmy przez te dechy, no i jesteśmy blisko ujścia rzeki. Mnóstwo zielska, woda brudna, ale ponoć tu właśnie kręcą się tarpony, a teraz jest na nie najlepsza pora, bo jest wczesny ranek. Niebo zachmurzone i one tutaj żerują. Nasz przewodnik powiedział, że krokodyli tutaj raczej nie ma. Raczej. Znaczy gdzieś są, ale nie w tym miejscu, nie teraz. Ale są manaty, więc <laughs> w razie czego jak nie tarpon, to może manat za kapotę. Tego jeszcze nie grali, co?
Po sieradzku.
Jak?
Po sieradzku.
Za kapotę.
Za kapotę po sieradzku.
Ale jest pięknie. A najlepsze, że te tarpony łowimy na, na kijaszki chyba takie bardziej okoniowe. Nie wiem, do ilu to jest. A, do dwudziestu ośmiu gramów mam kijek, ale taki, no ja bym go użył na okonie. Duże okonie. A tutaj są tarpony po pięćdziesiąt kilo podobno. Ile manat waży?
Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
Pewnie z pół tony. The, the lakes are still, you know, under the ice. Yeah. Oh, yeah.
Tarpon, man, tarpon! Take a video, take a video. Ja bym to puścił.
Net or not? Not?
Oh, not yet. Well, I think it's ready.
You think?
No, most of the time it's more time.
Ale to No, not yet, not yet, not yet, but let's try.
Most of the time, this kind of fish, maybe ten minutes.
Yeah, it's deep, deep hook. Okay, ready? Oh, not yet.
It's not ready.
Yeah, what a aventura. Okay, ready? Oh, it's hooked in one.
Yeah, man. Okay, eh, we wanna put the ball up right there.
No, no, but just
No, like this, no, no, no. Ah, okay, problem.
for the other side. Oh, no, oh, like this. Oh shit. Mój pierwszy tarpon, okej. See you. Oh, I have souvenir. I have one, one from Cubera and another from Tarpon.
Yeah, man.
Thank you, kapitan.
Yeah.
Good job.
No i nasz przewodnik powiedział, że są tu tarpony. E, oczywiście rosną dużo większe, no ale trzeba mierzyć siły na zamiary. Nam się udało dorwać jednego. Jutro mamy kolejny dzień, jutro walczymy znowu. E, więc może będzie większy tarpon i są tu manaty i krokodyle, ale to już dla Michała zostawię.
Nie ma takiej opcji.
Mi wystarczą tarpony, niech on sobie łapie manaty, krokodyle
I szarki.
i szarki. Niesamowite miejsce. Samo łowienie ryb w kanale panamskim jest już niezłą przygodą, niesamowitą frajdą, ponieważ zderzają się dwa światy. Z jednej strony kanał, przepotężny, olbrzymi kanał, którym pływają ogromne, naprawdę potężne statki, jakieś tankowce, kontenerowce, potężne holowniki. Jest ich bardzo dużo. A z drugiej strony, a z drugiej strony jest dzika dżungla. Płyniecie kanałem, nagle przewodnik skręca w jakąś zatokę i zaczyna się labirynt. Labirynt wśród drzew, wśród palm, wśród lian, pnączy. Wypływacie po jakimś czasie w zupełnie innym miejscu na, tym, na ten kanał i nie wiecie, czy do domu jest w prawo, czy w lewo. Człowiek totalnie głupieje, bez przewodnika tutaj to, pomijając to, że nie ma czym pływać, no bo nikt z łódką tu nie przyjedzie, to bez przewodnika człowiek by się kompletnie zgubił. Akurat trafiliśmy na porę deszczową, kiedy, kiedy cały ten zbiornik, bo to się, to się nazywa Gatun Lake, ale cały jakby kanał panamski, całe to, całe to Gatun Lake jest maksymalnie wypełnioną wodą. Jest bardzo wysoki poziom, więc woda wkrada się do dżungli. Czasami pływamy wśród drzew. Totalnie dzika przygoda i totalnie dzika przyroda i niesamowita przygoda. Yy, Jeszcze pikantności dodaje fakt, że są tu krokodyle. Podobno nasz przewodnik mówi, że one boją się łodzi. W momencie, gdy słyszą silnik, to uciekają. No widzieliśmy chyba ze dwa takie krokodyle.
Co prawda akurat silnik był wyłączony, więc krokodyl nie uciekał, ale pływać bym tutaj nie poszedł. Są też manaty. W pewnym momencie w dużej zatoce, gdy pływaliśmy za... próbowaliśmy łowić tarpony, coś się przewaliło po wodzie, coś wielkiego, więc ja mówię od razu: kapitano, to chyba kokodrilo. Kapitan mówi, że albo krokodyl, albo tarpon, albo manat. Okazuje się, że są tutaj manaty. Wcześniej o tym w ogóle nawet nie wiedziałem. E, cały czas słychać nawo- nawo- nawoływanie małp. Podejrzewam, że nie udało mi się tego nagrać, ponieważ wiatr, szum i tak dalej, ale w... gdzieś z tyłu cały czas słychać jakieś, nie wiem, czy to są wyjce, no strasznie te, strasznie te małpy drą papę. E, piękne, niesamowicie piękne motyle. Tego też na pewno nie nagrałem, bo tak jak szybko się pojawiały, tak znikają. Niebieskie, takie jak wielkości dwóch dłoni dorosłego mężczyzny. Przepiękne. Widzieliśmy nietoperza, mnóstwo ptaków. Widzieliśmy dwa czy trzy razy tukana. Sama przyroda naprawdę, naprawdę zapiera dech w piersiach. Jest przecudowna, jest przepięknie tutaj. No i te ryby. Strasznie doskwiera nam tylko pogoda, upał. E, rano są chmury, ale jest dwadzieścia osiem stopni. W ciągu dnia, jak chmury trochę się rozrzedzają, wychodzi słońce. Jest piekło, zwłaszcza jak nie wieje. Wybaczcie mój wygląd, no jestem ufajdolony cały, ale, ale w tej koszulce łowiłem dwa dni. Wcześniej, wcześniej jeszcze byłem w niej na oceanie, była prana, ale niestety nie udało się jej doprać. Więc wyglądam jak wyglądam, ale tutaj w Panamie nikt na to nie zwraca uwagi. Nieważne jak wyglądasz, ważne jakim jesteś człowiekiem. Ale wiesz, wiesz Michał, że to do wody trzeba rzucać.
Wiesz co? Ja słyszałem, że są yy, grass bassy jeszcze.
Grasbas.
I grass bass. Grass bass. Kapitano, tam.
O, siedzi grubo. Zobacz, by anakonda żadna tam nie wylazła.
No właśnie, chyba poproszę kapitana, żeby to zrobił.
Woda z samego kanału miesza się z wodą spływającą z rzek oraz z wodą, która stoi w dżungli, w tych wielkich zatokach. W samym kanale, wśród tych wielkich barek, ja nie mam pojęcia, jaka jest tam głębokość, bo, bo na, na tych łodziach, którymi pływaliśmy, nie ma echosondy, więc może się liczy, chociaż z plecionką to, to pewnie nie, ale, ale nie ma tam echosondy. Myślę, że jest bardzo, bardzo głęboko. Woda jest bardzo brudna, jest mętna, no bo brudna to nie mętna, nie widać dużo śmieci. <laughs> Trochę inaczej niż u nas, ale, ale woda jest bardzo mętna, widać, że, że jest pora deszczowa i spływa to z rzek.
Wszystkie ujścia rzek są zawalone jakimiś pływającymi patykami, kawałkami drewna, liśćmi i tak dalej, i tak dalej. Przy ich ujściach leżą takie, są powalone belki do wody spięte, które tworzą zaporę, żeby te śmieci nie wypływały na kanał, no bo wiadomo, wielkie statki, wielkie śruby, więc żeby to się nie powkręcało i, i w jakiś sposób nie wpływało na ruch yy, żeglugowy po kanale. Więc te belki mają, mają za zadanie utrzymywać cały ten śmietnik, tak to nazwijmy, który spływa, spływa rzekami. I tam jest woda rzeczywiście bardzo mętna, ale tam właśnie są podobno bankówki na tarpony. Natomiast w samych takich zatokach, yy, gdzie jest zalana dżungla lub, lub ta woda podchodzi pod samą dżunglę, woda jest bardzo czysta. Yy, widać, że, widać, że gdzieś tam się oczyszcza, czy o piasek, czy o, o te rośliny. Woda jest czysta, klarowna i łowiąc te basy, bardzo często widzimy, jak te, jak te ryby atakują naszą przynętę. Jest to niesamowity widok. Po dwóch dniach łowienia nasza przygoda na kanale panamskim dobiegła końca. Zdecydowanie polecam. Na pewno nie przyjechałbym tutaj na tydzień czy na pięć dni łowienia, ponieważ no, ryby nie są duże. Poza tymi tarponami to ryby nie są duże, łowienie jest bardzo męczące i wydaje mi się, że przez pięć dni to każdy by się tym znudził, ale jeden dzień, ewentualnie dwa, zdecydowanie polecam. Jeżeli kiedyś, jeżeli kiedyś tutaj będziecie i będziecie mieli trochę wolnego czasu i jesteście wędkarzami, to, to polecam spróbować. Frajda jest naprawdę niesamowita. Jeżeli kochacie przyrodę, kochacie dziką, dziką naturę i przede wszystkim jeżeli jara was widok dżungli, a mnie jara, lasy deszczowe, dżungla, to, to jest coś pięknego, to zdecydowanie polecam wam taką przygodę. Zdecydowanie warto. No bo gdzie indziej możecie obserwować gupiki w naturalnym środowisku albo jakieś inne gurami, jak nie tutaj. Trzymajcie się i do następnego. A gdzie będzie następnym razem? Nie mam pojęcia.